Szczęść Boże. Konfederacja nie od dziś, nie od wczoraj, nie od zeszłego piątku murem za polskimi rolnikami. Dzisiaj w Warszawie zjeżdżają się rolnicy, ci, którzy jeszcze zostali, ostatni Mohikanie, protestują pod siedzibą przedstawicielstwa Eurokołchozu. Przeciwko czemu protestują? Przeciwko zaoraniu polskiego rolnictwa, przeciwko Zielonemu Ładowi, który teraz dla zmylenia przeciwnika, czyli normalnego Polaka, jest nazywany jak? Dialog strategiczny.
Tak, dialog strategiczny.
Dialog strategiczny.
Plus ekoschematy jeszcze.
No, ekoschematy, przeniesienie e, podatku od emisji dwutlenku węgla na branżę rolno-spożywczą, no to jest droga do zaorania, to jest droga do zagłady polskiego rolnictwa. Komu może na tym zależeć? No tym na tym zależy, którzy chcą, żeby wszystko, co się da zjeść i wypić, przyjeżdżało do nas albo z Ukrainy, albo z Argentyny, albo przez rozszczelnioną przez Eurokołchoz naszą wschodnią granicę, za którą są producenci, notabene bardzo często nie żadni tam Bogu ducha winni Ukraińcy, tylko globalni handlarze i hodowcy rozmaitych międzynarodowych korporacji. Oni chcą, żeby zaistniał tutaj stan nieuczciwej konkurencji, bo to nie jest żaden wolny rynek. Ten rynek, na którym polski producent musi spełniać wyśrubowane normy, a ukraiński korporacyjny producent jest zwolniony od tych powinności. No i z drugiej strony umowa Mercosur podpisana przez Urszulę von der Leyen, nawet wbrew wyraźnemu sprzeciwowi niektórych e, poważnych graczy w Unii Europejskiej. Dziś przyjeżdża Ursula von der Leyen do Warszawy. Powinna tu być witana tak, jak właśnie witają ją polscy rolnicy, jako persona non grata. Ursula von der Leyen dążąca w każdej dziedzinie polityki eurokołchozowej do zagłady, do zniszczenia, do sprowadzenia powszechnego niebezpieczeństwa. Czy to zielony, czy niebieski ład, czy ład tęczowy, czy pakt migracyjny, czy polityka podżegania do wojny. Ursula von der Leyen jest osobiście odpowiedzialna za sprowadzanie powszechnego niebezpieczeństwa, a wykonawcy, podwykonawcy, ci, którzy tu w Warszawie bezkrytycznie i bezlitośnie wdrażają tę politykę, są jej wspólnikami. Co z tym zrobić? Pada tutaj to pytanie.
Rozmawiamy z rolnikami, z którymi znamy się już niejednokrotnie osobiście z protestów na granicach, z blokad węzłów komunikacyjnych. Widywaliśmy się szczególnie często w ostatnich latach, także z protestującymi pod Sejmem i w Sejmie Rzeczpospolitej Polskiej. Oni wszyscy są tutaj dziś obecni i zadają często to pytanie, co robić. Odpowiedź jest prosta. Trzeba odzyskać niepodległość. Trzeba odzyskać niepodległość. To, z czym mamy do czynienia, to nie jest jakiś wypadek przy pracy, jakiś błąd w myśleniu pani von der Leyen z panem Donaldem Tuskiem i Mateuszem Morawieckim w poprzednim rozdaniu. Może chcieli dobrze, ale coś im nie wyszło. Nie, szanowni państwo, to jest polityka eksterminacji, zagłady, anihilacji polskiego rolnictwa. I jeżeli chcemy tę zagładę powstrzymać i ten trend samobójczy odwrócić, trzeba odzyskać kontrolę nad własnym losem, nad własnym państwem, a to oznacza, trzeba sięgnąć po niepodległość. Polska jako land eurokołchozowy nie jest niepodległym państwem, nie ma co do tego wątpliwości. I właśnie nadzorcza, zwierzchnia rola Urszuli von der Leyen, Reichsführerin eurokołchozowej, dzisiaj manifestuje się aż nadto jawnie. Ona przyjeżdża do Polski pro forma pobłogosławić tutaj otwarcie polskiej prezydencji w eurokołchozie, ale przyjeżdża przecież jako zwierzchnik, nadzorca, a wszyscy jej tutaj nadskakują. Na szczęście są jeszcze polscy rolnicy, którzy sprzeciwiają się temu i właśnie słyszymy te głosy, widzimy tę rosnącą manifestację. Ona się jeszcze na dobre nie zaczęła, a są tutaj już tysiące zgromadzonych. To cieszy, to budzi jakiś cień nadziei na przyszłość, ale trzeba rozstać się z ostatnimi złudzeniami. Eurokołchoz, przynależność do eurokołchozu jest nie do pogodzenia z polską niepodległością. I jeśli komuś nie zależy na niepodległości, jeśli ktoś nie chce niepodległego państwa, proszę bardzo, wolna droga, ale my Polacy, którym na niepodległości zależy, my Polacy, którym zależy na tym, żeby przetrwać jako naród i naród wolnych ludzi we własnym państwie, my musimy się o niepodległość upominać. Pani Urszula von der Leyen w swojej mowie tronowej na rozpoczęcie tej kadencji eurokołchozu nawiązała wprost bezpośrednio do manifestu z Ventotene, manifestu napisanego przed wielu laty przez jednego z eurokomuchów założycieli, Altiero Spinellego. Tam napisano wyraźnie, mają zniknąć narody, ma zniknąć własność prywatna. To jest program wrogi. Wrogom trzeba się przeciwstawiać.
Niech żyje niepodległa, najjaśniejsza Rzeczpospolita Polska. Z Panem Bogiem.
Jesteśmy na proteście rolników. Rolnicy przyjechali do Warszawy, bo dzisiaj e, symbolicznie rozpoczyna się e, polska prezydencja w Unii Europejskiej. Będzie gala, gala, na której zapowiedziała swoją obecność komisarz von der Leyen. E, My jako politycy Konfederacji nie będziemy brali udziału w tej gali. Będziemy razem z rolnikami protestować i sprzeciwiać się przeciwko e, zarzynaniu polskiego rolnictwa, przeciwko e, importowi produktów z krajów Mercosur, które, który import będzie w interesie wyłącznie krajów dobrze rozwiniętych, jak Niemcy przede wszystkim. E, Są dzisiaj tutaj z nami politycy również Prawa i Sprawiedliwości, którzy przecież robią, zrobili to samo wcześniej, wpuszczając zboże z Ukrainy i produkty rolno-spożywcze z Ukrainy, a dzisiaj to samo chce Polsce zafundować Donald Tusk. Sprzeciwiamy się przeciw takiej polityce, polityce uległości wobec dyktatu brukselskiego.
Witam wszystkich na proteście rolników w Warszawie. Nie jest to pierwszy protest, na którym uczestniczę, uczestniczę, bo jak Państwo pewnie pamiętacie, jak Państwo pewnie pamiętacie, przez ponad dwa miesiące razem z rolnikami jako przewoźnicy blokowaliśmy granice. Niestety nadal wiele problemów, które wówczas akcentowaliśmy, pozostało nierozwiązanych. Chodzi, chodzi głównie o E T S, E T S dwa dla transportu, E T S trzy, który jest projektowany dla rolnictwa, Zielony Ład, Polski Ład, yy, Niebieski Ład. Tutaj cała masa różnych yy, konstrukcji prawnych, które mają pozory jakiegoś porządku, gdzie wszyscy wiemy, że z żadnym porządkiem to związku nie ma. Dzisiaj tutaj e, jestem z rolnikami, wspieram ich tak, jak ich wspierałem zawsze. E, my jako przewoźnicy także jesteśmy dotknięci tymi wszystkimi rozwiązaniami implementowanymi przez Unię Europejską, dlatego jesteśmy tutaj, sprzeciwiamy się E T S-owi, sprzeciwiamy się E T S-owi dwa, sprzeciwiamy się całej tej utopistycznej e, polityce Unii Europejskiej, wszyscy, temu wszystkiemu, co tak na dobrą sprawę prowadzi do tego, że państwo polskie będzie jeszcze uboższe, państwo polskie będzie takim pariasem Unii Europejskiej, państwem bez własnej gospodarki, bez własnego przemysłu i bez własnego rolnictwa. Do takiej sytuacji dopuścić nie można, dlatego tu jesteśmy, sprzeciwiamy się temu i będziemy za każdym razem stawać, kiedy będzie taka potrzeba.
Popieram protest rolników, leśników i myśliwych. Polacy wiedzą, jak zapewnić nam bezpieczeństwo żywnościowe, a ludzie, którzy pracują w tym budynku, w budynku Komisji Europejskiej, do którego za chwilę zawita Ursula von der Leyen, chcą zniszczyć polskie rolnictwo, więc chcą zniszczyć również bezpieczeństwo żywnościowe państwa i moje. Będziemy popierali ten, ten protest do samego skutku.
Wspieramy dzisiaj rolników, rolników, którzy przyjechali do Warszawy, tutaj nad Wisłę, aby przede wszystkim zaprotestować przeciwko chorej, ideologicznej, klimatycznej em, polityce Urszuli von der Leyen. Urszuli, która, Urszuli von der Leyen, która chce niszczyć polską gospodarkę, polskie rolnictwo. Wspieramy nie tylko rolników, ale również myśliwych. E, wspieramy środowiska E, wszystkie, które przyjechały do Warszawy. E, chcemy również zaznaczyć i podkreślić, pokazać, aby premier Donald Tusk zobaczył, że jest zdecydowany sprzeciw polskiego środowiska, polskich rolników, polskich myśliwych, polskich leśników przeciwko Zielonemu Ładowi, przeciwko umowie Mercosur. Stop temu szaleństwu, trzeba wreszcie to powiedzieć i oczekujemy jako społeczeństwo polskie, aby to stop powiedział Donald Tusk, premier Polski. Wreszcie trzeba zatrzymać to ideologiczne, klimatyczne szaleństwo.
Konfederacja, wolność i niepodległość.